Barwny, rozśpiewany korowód opanował kielecki rynek. To znak, że w naszym mieście rozpoczyna się wielkie studenckie święto.
Środowisko studenckie, e, zwłaszcza Politechniki Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, na tyle już jest przygotowane, na tyle są już e, e, opracowane odpowiednie modele, jest duże doświadczenie, że przy, e, przygotowania przebiegły e, zgodnie tak, jak się było wszystko zaplanowane. W związku z tym mam nadzieję, że tegoroczne juwenalia będą również udane.
Brać studencka pokazuje, że potrafi być razem, potrafi się bawić. Czy przebierańcy o tym świadczą jak najlepiej. No liczymy na to, że najbliższe kilka dni to będzie okres kilku dni takiego bardzo dobrego opanowania braci studenckiej w Kielcach.
Jak zwykle studentom nie można odmówić kreatywności. Barwne postacie rodem z wielkiego ekranu, panny młode, czy wyjątkowo kontrowersyjna w ostatnim czasie postać Conchity Wurst to tylko niektóre propozycje zaprezentowane przez kieleckich żaków. W południe starostowie obu największych świętokrzyskich uczelni odebrali klucz do miasta z rąk zastępcy prezydenta Andrzeja Syguta.
Panie burmistrzu, oto klucze do miasta Kielce. Niech trwa zabawa i radość.
Tegoroczna Studencka Wiosna Kulturalna jak zwykle zapowiada się niezwykle atrakcyjnie.
Czekają nas koncerty takie jak K S U, Lemon, Manchester, czy cała masa takich wydarzeń jak grillowanie, zabawy w różnych klubach studenckich oraz w klubach tutaj na terenie miasta. Na pewno będzie jak zająć swój czas i jak wykorzystać juwenalia w stu procentach.
Studenci będą rządzić miastem do najbliższej niedzieli.